Albert był moją antytezą, powiedział Hermann Goering podczas procesu norymberskiego o swoim bracie. Lubił alkohol i kobiety, nie miał nieskazitelnego charakteru, a jednak, jak twierdzi syn jednego z uratowanych przez niego Żydów, był dobrym człowiekiem o głęboko moralnych przekonaniach. Młodszy brat Hermanna Göringa był zagorzałym przeciwnikiem Hitlera i nazizmu. Kiedy tylko mógł, ratował ludzi przed hitlerowską zbrodniczą machiną państwową, a jako dyrektor w czeskiej fabryce broni wspierał pracowników w sabotażu. Wykorzystywał do tego nazwisko i pozycję brata, co wielokrotnie ratowało go przed mającym go na oku gestapo. Po wojnie to samo nazwisko przysporzyło mu wielu kłopotów. Amerykanie długo nie wierzyli, że Goering miał czyste sumienie. Życie uratowała mu sporządzona lista trzydziestu czterech uratowanych ludzi. Nigdy nie zdecydował się zeznawać przeciwko bratu, który tyle razy pomagał mu w czasie wojny. Młodszy z braci był prawdopodobnie dzieckiem spoza małżeńskiego związku matki z lekarzem Ritterem Hermannem von Epstein, Żydem, który przeszedł na katolicyzm. W tym kontekście słynne słowa Hermanna Göringa o tym, kto jest Żydem, decyduję ja, nabierają innego znaczenia.